Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj mam dla was misję, która myślę, że po tym odcinku zapisze się w historii, a będzie to misja pod tytułem Operacja W W, część pierwsza, czyli tłumacząc ten skrót, Operacja Wojna Wodna czy Wodna Wojna, autorstwa K N B sto dwadzieścia osiem P L. Tyle tytułem wstępu, zapraszam was po prostu na prezentację tej misji. Zaczynajmy. Więc naszym celem jest statek za mną, a na początku trzeba odbić pier sześćdziesiąt dziewięć. Ale nie będzie tak łatwo, bo ta mafia jest dobrze uzbrojona. Eee, nie chcę nic mówić, ale mieliśmy to tłumaczone przed przybyciem tu. Dobra, to brać broni. Max, bierzesz drugą drużynę. Dobra. Dobra drużyna, za mną. Zdobądź linię barykad. Na początku było łatwo, a teraz bitwa. Dobra, w takim razie zaczynamy akcję. No to na początek może tą dwójeczkę, jakiś gościu z combat shotgunem, dobra. I co, chyba idziemy do przodu bardziej. I wyczekajmy chwilkę na tych przeciwników, może jeszcze ktoś tutaj pod celownik wejdzie. Tak, jeszcze przynajmniej tam trójka jest, bo jeszcze, e, jeszcze tam jest jakiś jeden. Dobra, e, i okej, rozwalili go, no to ruszamy w takim razie dalej, drużyno. I kolejni! Dobra, no to powystrzelać w takim razie towarzystwo. Tak jest, jeszcze nie odpuszczać. Yy, z której oni walą, bo nie widzę, kogoś tam słyszę. Yy, chyba jest tutaj, tak, i tutaj jakieś pick-upy są, dobra. Okej. Yy, I tutaj jeszcze się jeden zapodział i tam jeszcze jeden stoi. Dawaj, dawaj, a raczej skacze, próbuje chyba skakać, co on tam próbował. <laughs> Sam nie wiem, dobra. O, hej Max, dach czysty? Ta, tylko te linki stare, okej, więc ja i mój oddział pomoże ci. Okej. Pomóż Maxowi i jego drużynie. Pewnie tam jest cel. No może. Okej, dobra. Chyba tyle. To było chyba czwórka, jednego może rozwalili. Kto to wie? O, tam jest cel. No widzę i widać, że jego ochrona ma piły.
Zabij szefa. Szef jest uzbrojony w combat shotguna, więc muszę być tutaj ostrożny, dobra. I okej. To jest właściwy cel. Zabij cel. O, a może nawet moi go wykończą. Tak jest, nawalę go tym combat shotgunem, nie odpuszczaj mu. Ja jeszcze sobie przeładuję. No to co, zgłaśmy go w takim razie do końca. I misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. A teraz przejdźmy sobie do drugiej części dzisiejszego materiału. A zatem na sam początek zacznijmy sobie tutaj od bardzo nielicznych plusów tej misji. E, po pierwsze, na pewno troszeczkę tych wrogów zostało tutaj umieszczonych i dzięki temu było troszkę tej strzelaniny e, przez ten cały czas misji. E, mieli oni również różnorodne wyposażenie e, i te combat shotguny głównie powodowały myślenie. No i była to też próba dzielenia na etapy, ale to jak zostało to zrobione, to e, szkoda po prostu, szczerze mówiąc, gadać. E, I próba stworzenia jakiejś mapki bitewnej. Szczerze mówiąc, mimo że są tutaj błędy pod tym względem, to jednak autor coś tu próbował robić. I szczerze mówiąc, ja naprawdę tutaj niczego więcej pozytywnego nie zauważyłem. Przejdźmy sobie teraz do drugiej sprawy. Jeżeli chodzi o minusy tej misji, no to na sam początek muszę wam powiedzieć, że szczerze mówiąc ja nie zauważyłem większego sensu tak naprawdę tej całej misji. Nie wiadomo, po co atakujemy tą całą miejscówkę, tą całą mafię, nie wiadomo, czym ona tak naprawdę zawiniła. Tym, że trzeba tutaj sprowadzać wielką akcję policyjną, a nawet wojskowych, co jest ciekawe. I to też chciałbym tak naprawdę dostać jakiekolwiek wyjaśnienia odnośnie tej sprawy. Nie było w ogóle dokładnego jakiegoś planu działania, coś tam powiedział, że idzie jakaś grupka tam żołnierzy do ataku, ale ogólnie nic tutaj nie było ciekawego. Wobec tego również prowadzenie tak naprawdę nie było wyjątkowo też długie. No i można było wyjaśnić tak naprawdę, co się stanie, jeżeli ich nie powstrzymamy na przykład, jakie będziemy mieli z tego korzyści. Było tutaj pole do popisu, a nic tutaj kompletnie nie zostało zrobione według mnie pod tym względem. Kolejna sprawa, pisownia, która nie została praktycznie poprawiona e, od ostatniego razu, literówki, e, brak w ogóle stosowania interpunkcji, zwłaszcza w środku zdania, brak stosowania jakichś istotnych odstępów. Niektóre zdania w ogóle były jakoś dziwacznie sformułowane, szczerze mówiąc to pierwsze, kiedy atakujemy tutaj, teraz jest bitwa jakaś, albo nie wiem, dziwne odzywki w ogóle były osób, które uczestniczyły tak naprawdę w tej akcji dla mnie osobiście. No i również było tutaj znowu wpychanie na siłę kilku dialogów do jednej cutscenki tak naprawdę i przez to również nie można przeczytać wszystkich wypowiedzi. I to są tak naprawdę wszystkie czynniki, które sprawiają, że ta pisownia jest po prostu zła. Przejdźmy sobie teraz dalej. Było kilka takich cutscenek przynajmniej, gdzie aktorzy na nich prezentowali się nijako, potrzebne są jakieś animacje, rozstawienie tych aktorów ciekawe, również jeszcze można lepiej te kamerki umieszczać i to było widoczne w kilku momentach, przykładowo e, kiedy była pokazywana ta grupka żołnierzy, ostatni również boss, kiedy wyszedł tak naprawdę nagle.
Z jakiegoś chyba miejsca, to też się jakoś niejako prezentował i ci żołnierze, którzy go otoczyli, tak nagle też się niejako tam prezentowali. Ale do tamtej sprawy jeszcze przejdziemy. E, nieskończoność amunicji była, kiedy rozpoczynamy naszą akcję, powinien być tutaj zastosowany jakiś limit broni. E, I kolejna sprawa właśnie, nie jest miejscówka ta cała, nie jest e, prawidłowo zabezpieczana przez policję tak naprawdę. Co prawda są tutaj pojazdy i to jest tak naprawdę jedyny plus e, odnośnie tej kwestii, ale nie ma ludzi, którzy by pilnowali tak naprawdę tego, żeby się nikt tutaj nie dostał. Co ciekawe również, ten policjant był pokazywany na jednej cutscence, która wprowadzała nas do tej całej misji i on nagle znikł po prostu i nie wiadomo z jakiego powodu tak naprawdę. Czy on wybrał się na akcję z tą drugą drużyną, czy nie wiem, co szczerze mówiąc. Więc o te kwestie należy tutaj według mnie dbać. Przechodzimy sobie dalej i teraz pomówmy sobie o naszej drużynie, która według mnie po pierwsze ma nijaki wygląd, wszyscy wyglądają tak samo. Można było zrobić w tej sytuacji mieszankę policjantów oraz e, wojskowych, skoro tutaj e, właśnie tą operację przeprowadzali również członkowie Gwardii Narodowej, albo jeżeli koniecznie musieliby być to sami wojskowi, no to można było się tu pokusić o jakieś interesujące skiny. Kolejna sprawa, oni wszyscy mają jednakowe wyposażenie i też lepiej stosować w tej sytuacji według mnie różnorodność. Przede wszystkim jednak oni nie są w ogóle dobrze zaprogramowani w czasie tej całej strzelaniny. Wchodzą nam tak naprawdę pod celownik, co utrudnia tylko rozgrywkę tej misji. Jeżeli chodzi o skuteczność, szczerze mówiąc, wydawało mi się, że była za mała, ale wrogowie tak naprawdę byli na bardzo bliskiej odległości od nas, o czym jeszcze powiem później, więc jakaś ich skuteczność była szczerze mówiąc widoczna, ale bym ją jeszcze dopracował, ale tego akurat już zdecydowałem, że nie zapiszę do dalszych minusów. Kolejna sprawa. Oczywiście największy popis tej misji to znikąd pojawiający się przeciwnicy i to w kilku momentach, przynajmniej chyba w czterech, albo nawet w pięciu, licząc tych wszystkich bossów. Te wszystkie obiekty również się pojawiły tutaj znikąd, razem z tym pierwszym etapem, więc tak to nie może wyglądać, bo to szczerze mówiąc wygląda naprawdę strasznie fatalnie. To jest akurat taka drobnostka. Punkty kontrolne w niektórych sytuacjach nie powinny być niebieskie, tylko bardziej by pasowało, żeby były żółte albo czerwone. Niebieskie to jeżeli mamy podejść tylko w okolice przyjaciela. Tutaj akurat był przyjaciela czy sojusznika. Tutaj akurat właśnie, jak mówię, był taki jeden moment, gdzie zostało to akurat w porządku zrobione, ale tutaj w innych przypadkach bym to jeszcze dopracował. Pomówmy sobie jeszcze więcej o akcji, a na początek, szczerze mówiąc, omówmy mapę bitewną. W mojej opinii kilka obiektów czy pojazdów tak naprawdę nie do końca pasuje do tej miejscówki. Na początku pojazdy, no to według mnie ciężko jest tak naprawdę dostać się tymi pojazdami w ogóle w tą miejscówkę, która została tutaj wybudowana, bo tutaj naprawdę są strasznie ciasne, szczerze mówiąc, e, przejścia, że tak powiem, i one do tego są zakryte jakimiś w ogóle innymi obiektami, które uniemożliwiają tak naprawdę, żeby się tutaj skutecznie dostać. Co więcej, również te pojazdy mają wszystkie tak naprawdę jednakowy wygląd pod względem koloru i tutaj również można było wprowadzić róż-, taką różnorodność. Jeżeli chodzi o obiekty, to nie rozumiem szczerze mówiąc niektórych z nich tak naprawdę. Po co jest wyskocznia na przykład tutaj, szczerze mówiąc, skoro tutaj nie da się wyskoczyć w ogóle z tego miejsca, szczerze mówiąc. Jakieś tablice, które służą bardziej do planowania, a tutaj są używane, szczerze mówiąc, na siłę jako blokady. Również jeżeli chodzi o inne obiekty, które przykuły tutaj moją uwagę, to na przykład ten kosz, który służy do gry w koszykówkę w takim miejscu. Nie wiem w ogóle po co zostało to wprowadzone, szczerze mówiąc. No i tutaj jakaś trumna jest schowana, to tutaj szczerze mówiąc sam nie wiem, co o tym myśleć, ale ogólnie to wszystko powinno być dobierane lepiej. Autor musi się nauczyć tutaj tworzyć jeszcze lepsze mapki bitewne. Addon do DYOM również może być tutaj bardzo pomocny w tej sytuacji. Jeżeli chodzi o sam poziom strzelaniny, no to szczerze mówiąc wrogowie, jedyny plus jaki tutaj jest, to mają różnorodne wyposażenie. Jest myślenie tylko dzięki temu, że jest ten combat shotgun. Oni, jak mówię, znikąd się pojawiają, wszyscy mają włączone głowy, w ogóle nie ma żadnych modyfikacji zdrowia tak naprawdę, wszyscy się poruszają strasznie dziwacznie, nie ma w ogóle tutaj aktorów, którzy by trzymali pozycję. I wszyscy tak naprawdę strzelają się jeden czy dwa metry od siebie i to w ogóle dla mnie nie jest realistyczne, szczerze mówiąc. Nie ma tutaj współgrania tak naprawdę też za bardzo z tą całą mapką bitewną. No i również brakuje skuteczności tym aktorom, którzy nie mają niczego więcej poza tym combat shotgunem. Jedynie ten combat shotgun tylko dlatego, że pojawia się znikąd tak naprawdę na początku misji, to tylko on nam coś robi. Tutaj nie ma praktycznie właśnie e, żadnego myślenia i te pick-upy nawet bez nich można sobie tutaj, szczerze mówiąc, e, poradzić w tej sytuacji. Jeżeli chodzi jeszcze o wygląd tak naprawdę tych wszystkich wrogów, no to mi to nie przypomina, szczerze mówiąc, mafii. E, mafię to mi przypominało tylko, e, gdy tak naprawdę pokazywana była pierwsza taka scenka. Ale to jest widać, że mieszaninka jakichś różnych typów ludzi tak naprawdę. I to powinno zostać wyjaśnione, dlaczego to jest mieszaninka właśnie tych różnych typów ludzi. Czy to są jeszcze jacyś terroryści, czy nie wiem kto, szczerze mówiąc. Czy jeżeli jest to tylko mafia, no to robić wygląd y, tych wszystkich aktorów, który pasuje w pełni do tej tak naprawdę profesji, bo ja szczerze mówiąc jestem tutaj pod tym względem e, zdezorientowany. E, misja również nie miała żadnego zakończenia, e, zabiliśmy po prostu tego ostatniego bossa i misja się skończyła znikąd, więc e, szczerze mówiąc tak to również nie powinno wyglądać. No i misja jest tak naprawdę prosta i monotonna. E, prostota tej misji no to wynika z tego, że jest tak naprawdę wprowadzenie, pozabijaj w kilku etapach wrogów i tak naprawdę to jest koniec misji. No i może policzysz te cutscenki trzy, które się pojawiły przez kilka sekund. To jest wszystko, jeżeli chodzi tak naprawdę o prostotę tej misji.
I tutaj w ogóle nie ma stosowania żadnych różnorodnych wątków, żadnych jakichkolwiek dyskusji tak naprawdę, żadnych ciekawych przerywników, nic. Jest tylko i wyłącznie zabijanie wrogów. A dla mnie jest to monotonne, dlatego że jest wprowadzenie, no i wchodzisz do punktu kontrolnego, zabijasz, cutscenka. Wchodzisz do punktu kontrolnego, zabijasz, cutscenka. Wchodzisz znowu do punktu kontrolnego, zabijasz, cutscenka i tak w kółko to samo. I to wszystko wynika, jak powiedziałem, z tego, że po prostu nie ma tutaj żadnych ciekawych wątków, zero po prostu jakichkolwiek dyskusji interesujących, zero jakichkolwiek tak naprawdę różnorodnych zadań do wykonania. Tylko i wyłącznie zabijanie, ale zabijanie to oczywiście tutaj nie jest wszystko. No i ostatnia kwestia, jeżeli chodzi o tą całą misję, nie jest ona rozbudowana, ona trwa około trzech minut, można ją przejść w około ponad trzy minuty, albo można nawet ją przejść do trzech minut, szczerze mówiąc. Jeżeli e, tak naprawdę, nawet jeżeli nie będziesz się zbytnio spieszył, ale nie zmienia to faktu, że misja jest naprawdę e, strasznie krótka i wobec tego nie może ona stać na wyjątkowym e, poziomie. Jeżeli chodzi o moje ostateczne słowa na temat tej misji, no to jest ona wyjątkowa z pewnością, niestety nie jest ona wyjątkowa pod względem pozytywnego znaczenia. Jedyne plusy, jakie tutaj są tak naprawdę, to jakaś tam akcja, jakaś tam mapka bitewna i obie te rzeczy, szczerze mówiąc, stoją na nijakim poziomie. Misja w ogóle nie ma fabuły, bez fabuły nie da się po prostu stworzyć praktycznie, szczerze mówiąc, jakiejś dobrej misji. Trzeba sobie to szczerze mówiąc powiedzieć, ona nie ma sensu. E, tak naprawdę e, ilość błędów jest ogromna i to są poważne i podstawowe błędy, które są tak naprawdę niedopuszczalne, szczerze mówiąc. E, myślę, że ocena tej misji będzie trochę kontrowersyjna, ale przemyślałem sobie naprawdę to dokładnie dzisiaj. Szczerze mówiąc, nawet jeżeli bym nie wziął pod uwagę tutaj tych kilku spraw, to by nic nie zmieniło w przypadku jakości, szczerze mówiąc, tej misji. Tej misji, która trwa zaledwie trzy minuty tak naprawdę. Dla mnie ocena tej misji może być tylko i wyłącznie jedna. Wyjątkowa ocena dla wyjątkowej misji, która wynosi obecnie zero gwiazdek. Dzięki za uwagę, moi drodzy, to wszystko ode mnie. Możecie śmiało pisać, co sądzicie o tej misji. Jeżeli chodzi o najbliższe plany z DYOM, to widzimy się za dwa dni, ale w historiach projektantów. Zobaczymy, na ile odcinków wstępnie. Wydaje mi się, że to będzie jeden albo dwa odcinki w maksie, ale zobaczymy jeszcze, jak tam to w ostateczności wyjdzie. Tyle ode mnie, trzymajcie się, życzę wam spokojnego wieczoru. Hejka!